Nie musisz kupować kursu za tysiąc złotych, żeby się wybić w internecie. Możesz to zrobić w trzech prostych krokach. Po pierwsze, wejdź na stronę famebooster kropka p l, a następnie wybierz produkty, które Cię interesują. Po drugie, dokonaj płatności. Po trzecie, czekaj na swoje zamówienie. <laughs> Żartowałem. Wasze followy, lajki i subskrypcje dochodzą od razu, więc nie musicie czekać jak ten pan w niebieskiej kurtce. famebooster kropka p l.
Podoba mi się kamerka Kamiego. Myszka się w ogóle nie rusza.
Jego myszki to w ogóle nie widać prawie.
Ale jak buduję, to się nie rusza prawie.
Mocarny handcam gumek, co nie? Niezły, niezły. Co jest? dziewięćdziesiąt cztery w głowę. Dead.
Biała ma.
Dead. Dead, same M-ki go walę.
Będzie jutro u Kularza Kamil z handcamem. Oh my god.
What? No way.
Limit surge'a już zrobiłem.
Kotek dwadzieścia pięć. Idę pomóc mu, bo nie radzi sobie.
Nie radzi sobie.
Ja tam mam loka, potrzebuję mapy.
Dead.
Biała ma.
Dead.
Kurwa, jacy często przeciwnicy.
Chyba wujaszek. Lecimy.
A ten po lewej to co on robi?
Nie wiem, zapytaj się go.
Właśnie ciężko mi określić.
Ja dostał snajper. Dead, same M-ki go walę. Crack, Travis Scott, white, thirty white guys.
Kurwa.
Kotek! Dead. Ale teka kotek.
Wyjechał mi w plecy, kurwa.
Przed nami.
Fake.
Przejechałem go prawie.
Shake,
Ja będę damage'a nie dostał. Jarek!
Jarek.
Gdzie auto?
Dwóch na Jarku.
O, są. dwadzieścia siedem oboje. Jeden kampi tu.
Nic to.
Zostawił kolegę p*** go, szejkuj go, Seti.
Kurwa, czemu we mnie strzelają?
Co on robi? O!
Nie, nie.
Dostał.
Ty, nieźle.
Dostał w aucie. Ja p***, teku. Dobili go.
Nieźle. Przecież patrz, co on robi. No biało.
Nie chce mi się grać.
Ty, nieźle.
Biały to był ten krystal? Czy inny?
Nie wiem.
<laughs> Leczka tańczy, ale tańczy.
Ale to nawet nie nasze.
Dwóch malał.
Po chuj tak robisz?
Moje splesze z Felusa. Wbij mu się do kratki. Drugi to nie wiem co robi. Ja p***ale. No to jest cringe. A to bierz moją kartę i rebootuj. Never mind.
Typem.
No to ma... O, nice.
Ty, co jest? Ale, ale leci!
Ale leci, pa, ale leci, ale leci!
Wow!
Wow!
Pa, pa, pa!
Odleci zara.
Co robicie?
Ty chyba, chyba nie będziemy z tego widzieć.
Co robicie?
Czy ty zrebootowałeś nas?
Chłopco leciał, nie no, jest.
No? Co wy robiliście?
Ale odleciał! Dawaj mini.
Pa, a ten skałkarz, to, to co on robi? Jak on nie dostał? Nie no. Dobra, łysy, lecisz, lecisz tu. Pa, jaki W K łysy walisz. Wpływam. Pa, mam przeładowaną snajperkę, nie? Pa, walę. Walę tak. Tak. Pam, pam. Oh, me, bro. Clip.
Jeden tu na dachu.
Kurwa, to jest wolniej niż kurwa ten jeep A C tego. Na górce jest typ na N.
Dwojaszek cracked. trzydzieści white. Mój.
Gdzie oni są?
Jeden w budynku. Ej, pomoc! U mnie w, u mnie w boksie.
No zero
No, chilluję.
Jeszcze jeden jest. Jeden jest znak.
Nice teku.
A co on robi? Roczek, a ty tak śmigaj już.
sześćdziesiąt trzy.
Dead.
Dead?
On ma white, on ma white left.
Przesuń się.
Czemu nie zlutowałeś tych?
Bo ja od, od góry chciałem.
Tutaj na dole ty.
Co? Poddał się. Dawaj, dawaj, trzech na moście dawaj.
O kurwa, patrz zawodnicy, ty!
<laughs>
<laughs>
Nie wiem, no nie umiem grać. Zero ma.
Nie no, gdzie oni?
Nie umiem grać.
Gdzie są? Kurwa?
I tu jeszcze jakiś wychodzi wariat.
El Variacino.
Ja ale Arturajem zrobiłem.
Ja wyjebał się od strefy.
Nie wiem, oni są najlepsi na świecie.
Do jednego tika się wyjebał.
Co jest? Co jest ten chłop? <laughs> Co jest? Shake, shake, shake. Szacun.
Jest oni.
I don't know.
Ty nie możesz, proszę umrzeć jak coś.
Jestem dead.
Nie, proszę nie umieraj, po prostu będziemy trzymać kąty, bo ja umrę.
Nie umiem, nie Okej. Trzymaj kąt.
To są z pięćdziesiąt?
Cicho, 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 please, please, cicho, please, cicho.
Dziękuję. Ale musimy się bić jakoś!
Kurwa, zamknij ryj. Sorry.
sto dwa dead.
Nice.
sto, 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 crackers, crackers, dead.
Dawaj kolejnego. Dawaj, wychodź na niego.
Gdzie on jest? Chodź, bomba.
sto, Dead.
Na stoppingu lepiej gram niż każdy na tym serwerze, jak to jest możliwe?
Czekaj, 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 mam najbardziej tryhard fighta w historii świata.
Seti, masz to. Albo nie, tam masz beczkę.
F N C S-ów nie ma tylko i wyłącznie dlatego, że są błędy z dobieraniem turniejowym. Co oznacza, że na przykład graliście gierkę, wyszliście i macie wczytywanie. Znów trzeba robić, resetować lobby, zapraszać się i są po prostu błędy z wczytywaniem do gry i w samym lobby turniejowym po prostu. Nawet my wczoraj byliśmy świadkiem tego, bo graliśmy sobie trio rękę i po prostu e, cztery gry z rzędu musieliśmy co gierkę resetować lobbiarza i jest to po prostu irytujące i traci się na tym czas. I tylko dlatego przenieśli F N C S-a.
Czemu dostałem z R P G, kurwa?
Co to za R P?
Weź mnie.
R.
Sprayują się. Co jest, kurwa?
Nie wiem, ja się wypieram, bo jest ta gra.
Ple- sprayują.
Ja się leczę.
Czekaj, bo oni przemieniają, bo oni są specjalnej troski.
On na Red Piku siedzi, Wagera gra.
Dawaj na dół, ty nas... Na... A, jest.
No jestem słaby.
Oni grają Wagera, k***a.
Wager.
Dwa dinki dostał.
Kurwa, idę do zona.
Nie mam, mam zero
No jestem dead, bo on jest najlepszy, no nie wiem, nie, wyłączam streama.
Z, z zero maca i zero eliksirów niebieskich, tak po prostu.